No to znajomi namawiali mnie, żeby były rzymskie story. No to uwaga, pierwsze rzymskie story. Jestem na Campo di Fiori razem z moją żoną, ona jest z drugiej strony. I słuchajcie, trzy dni temu rozegrała się taka sytuacja, więc podróże to jest z jednej strony poznawanie kultury, architektury, poznawanie kuchni dobrej, ale również spotkania z ludźmi. Spotkania z ludźmi, które są ubogacające, zmieniają ci perspektywę. I to będzie o spotkaniu z pewnym człowiekiem i tej historii można by było nadać tytuł Senegalska opowieść albo lekcja, jaką udzielił mi pewien Senegalczyk. Więc słuchajcie, siedzimy sobie i w którymś momencie pojawia się mężczyzna, który nam chciał coś sprzedać. Jakieś bransoletki, takie biżuteria. I nie byliśmy tym zainteresowani, więc podszedł do Małgosi i dał takie dwie dość badziewne i mówi, nie, jeszcze wcześniej powiedział, e, skąd jesteśmy. No to my mówimy, że jesteśmy z Polski, on mówi, że jest z Senegalu i że kilku Senegalczyków pracuje w Polsce. Nam się zrobiło miło i ciepło. Potem, e, gdy zobaczył, że nic nie chcemy kupić, dał te dwie badziewne takie bransoletki i powiedział, że to jest gift. Więc wiecie, mi się zrobiło głupio. Wyciągnąłem pieniądze i chciałem mu zapłacić, więc nie miałem, wyciągnąłem z, z bankomatu wcześniej, miałem sto euro. Dałem mu to sto euro. Wiecie, co zrobił? Wydał mi sześćdziesiąt pięć i trzydzieści pięć i uciekł. A teraz uwaga, patrząc na całość tej sytuacji, to był wirtuoz. On krok po kroku wiedział, co robi. Punkt pierwszy. Zjednaj sobie rozmówcę. Senegalczycy pracują w Polsce. Punkt drugi. Wywołaj zobowiązanie. I punkt trzeci. Zabierz to, co chciałeś zabrać i zawieź się jak najszybciej. I to jest pierwsza historia rzymska, jak to dostałem po nosie. Pozdrawiam Was serdecznie.